Okolica. No ale cóż, jedna puszeczka, druga tutaj widzę rozjechana. Dróżka dosyć często uczęszczana, bo mm, jest tutaj rozjeżdżone przez auta. No przejdźmy dalej. Dwie, dwie buteleczki, dwie puszki. Jakby to Flaming powiedział, yy, flamingówki. Zobaczymy, co tutaj dalej się dzieje. Tam coś w wodzie pływa. Nie mam reklamówki, by to pozbierać, jakiegoś worka. No ale lecimy dalej. Już nawet nie jadę na rowerze. Co my tu mamy? Mario, siemano. Yy, żywiec. Żywca mamy. Bardzo ładna okolica. Yy, no ale uczęszczana dróżka. To jest w stronę yy, jeziora Zalewu Dąbskiego. O, tutaj jeszcze coś tutaj mamy. Tu następny żywiec. W krzakach się czai. Pewnie trzeba, trzeba będzie tą dróżkę zrobić jeszcze raz. Drzewa zwalone po ostatniej wichurze. Siemano obserwator, siemano Mario. Przejeżdżałem już wcześniej tą drogą i widziałem tych puszek, butelek dosyć dużo tu się wala. Ładna pogoda, rowerzystów dużo. Tu coś jest w wodzie. O, tam widzę puszkę. Dwie nawet. Tu jest następna. Tutaj jedna w korzeniu. Tam coś rzucone do wody. Jedna, druga, trzecia. Tam zobaczcie, ile jest. Może to dobrze nie widać, bo same szyjki tylko wystają. O, zobaczcie. Tu, tam. Tu następna flaszeczka.
O, Mario rower kupił, fajnie. A tak się mój rowerek prezentuje, już wam pokazuję. O. Romet. Dobra. Co tutaj dalej mamy? Szkoda, że nie mam worka ze sobą, jednak dobrze jest. Tu coś jest, tam w wodzie, tam jakieś śmieci. Proszę bardzo, tam po drugiej stronie puszka. I to tylko tak jedną stronę robię tutaj zdjęcia. Ale przez rowerzystów, tak jak tutaj ktoś przejechał, to widać, że droga jest uczęszczana. Butelki, butelka, butelka. Tu coś jest, butelka. Puszki, dużo puszek, o. Jedna, druga, trzecia. No tam są duże butelki od wody. No tragedia. Tam zobaczcie, jak to zalane fajnie. Dobrze, teraz po drugiej stronie. Drzewa. Drzewa tutaj widzę są powalone, ale to nie przez podmywanie korzeni, tylko raczej wiatr zrobił te ostatnie spustoszenie. No ale też jest dołek, bo ładna pogoda dzisiaj, więc yy, co? Więc trzeba korzystać. O, nie przypuszczałem, że tu tyle śmieci jest. O, tak to wygląda. Puszka, butelka. No, rowerzyści przejeżdżają. Następnie rowerzyści.
Dobry. No ten, ten lasek jest ładny tam, zalany, fajnie. Yy, fajne widoczki. No ale cóż, brudno wszędzie. Śniegu praktycznie w zachodniopomorskim mało co było. Yy, no ale to chyba są niektóre puszki, butelki już wielo, z, z wielu lat. Ta puszeczka. Tak to wygląda. Dobra. Chciałem Wam pożyczyć wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia, odpoczynku. Korzystajcie z ładnej, z ładnej pogody. Uśmiechu na twarzy. O kurczę, kolejna żubrówka. Kurde, brudno tu jest, wiecie? Dobra. Jeszcze raz. Najlepszego. O, co to mam? Jakaś tam buteleczka, nie buteleczka, tylko o, następna. No tak mijając tą drogą, to ze trzydzieści puszek. Dobra, pozdrawiam.